Ksiądz Piotr Gaś.
Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Amen. W liście do Tytusa w trzecim rozdziale od czwartego wersetu czytamy: Kiedy jednak objawiła się dobroć i miłość naszego Zbawiciela, Boga, nie dzięki sprawiedliwym uczynkom, które wykonaliśmy, lecz zgodnie ze swoim miłosierdziem zbawił nas przez kąpiel odradzającą i odnawiającą w Duchu Świętym. Wylał go na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, abyśmy usprawiedliwieni dzięki Jego łasce zgodnie z nadzieją stali się dziedzicami życia wiecznego. Boże, dziękujemy Ci za Twoje zmiłowanie, za Twoje objawienie w Synu Twoim i za Twoje działanie w nas w Duchu Świętym. Pobłogosław teraz naszemu rozmyślaniu. Prosimy Cię o to dla Jezusa Chrystusa i w mocy Twego Ducha Świętego. Amen. Wczoraj składając życzenia, nie przytoczyłem życzeń z Islandii, które poznaliśmy w ubiegłym roku. Pamiętacie, jak one brzmią? Długich świąt. Długich świąt. Tak, siostry i bracia, życzę Wam długich świąt. I to bardzo sensowne życzenie, zwłaszcza kiedy myślimy nie tylko o uroczystym charakterze naszych spotkań, zgromadzeń w domach, spotkań ze znajomymi, w kościołach. To sensowne życzenie także wtedy, kiedy pamiętamy o tym, że święta są kolejnym ważnym impulsem w naszym życiu, odnowieniem tego, co jest biblijnym przekazem, by Ewangelia na nowo zajaśniała w nas i żyła. Życzę więc długich świąt. Niech słowo Pisma Świętego rezonuje w nas, rozbrzmiewa w nas i porusza całą naszą osobę. A poprzez nas niech rezonuje w naszym środowisku, w naszej ojczyźnie i w świecie, w którym żyjemy.
Sięgamy dzisiaj do krótkiego listu do Tytusa, listu apostoła Pawła. I jest to list, który był skierowany do Tytusa w sytuacji licznych problemów, z którymi się zmagał. Ale Paweł właściwie w paru wersetach, które przeczytaliśmy, jednocześnie przypomina Tytusowi i umacnia go w tym, co jest właściwie kwintesencją całego przekazu biblijnego. Odwieczny Boży plan zbawienia człowieka spełnia się. Bóg przychodzi. Nie ze względu na uczynki sprawiedliwości, które spełniliśmy, pisze Paweł, ale przychodzi niezależnie od tego, niezależnie także od tego, że go zasmucamy, dostrzegając naszą potrzebę, zstępuje do nas i objawia nam swoją odwieczną miłość i wolę stania przy człowieku, wiernie i niezmiennie, jak wczoraj o tym mówiliśmy. Co więcej, przygotował znak, który nie jest tylko materialnym znakiem, przygotował Chrzest Święty. W tej czynności Chrztu Świętego Bóg przygotował, jak mówi Paweł, kąpiel odradzającą. I sprawując Chrzest Święty, mamy pamiętać, że ona jest zewnętrznym znakiem tego, co dzieje się w człowieku. A tym, co dzieje się w człowieku, to Boże dotknięcie i darowanie człowiekowi Ducha Bożego, który jest w ochrzczonym i który prowadzi ochrzczonego. Ten Duch Święty, jak czytamy potem w Ewangelii Jana, przypomina człowiekowi o Bożej wierności i miłości. Kiedy trzeba, Duch Święty wywołuje niepokój i poznanie grzechu, dotykając naszych sumień. Duch Święty także przekonuje człowieka o Bożym sądzeniu, to znaczy o tym, że Bóg widzi krzywdę człowieka, upomina się o nią. Nie opuszcza człowieka, kiedy jest niesprawiedliwie potraktowany i uciskany. A jednocześnie świadomość tego Bożego Sądu przypomina wszystkim, którzy krzywdzą, że Bóg jest cierpliwy.
I łaskawy. Łaskawy, bo nie od razu karze, daje czas na upamiętanie i przejrzenie. Jest cierpliwy, ale właśnie sprawiedliwy, bo w swoim czasie podnosi swoją prawicę i egzekwuje to, co jest wyrządzoną krzywdą. Umiłowani w Panu, wiele w trakcie świąt śpiewamy o tym, że Bóg w swej łasce zniża się do nas. Myśleliście kiedyś nad tym, dlaczego zejście w ludzkim ciele na tę ziemię ma być Bożym zniżeniem, poniżeniem, uniżeniem? Po tym rozmyślaniu będziemy śpiewali Bóg się rodzi, moc truchleje. Możecie otworzyć śpiewnik teraz na tym numerze. To numer trzydzieści pięć. Poprosiłem was o otwarcie śpiewników, bo niektórzy są słuchowcami, inni wzrokowcami. Chciałbym bardzo, żebyście, czytając ten tekst Franciszka Karpińskiego, a potem śpiewając, robili to jeszcze bardziej świadomie niż dotychczas. Byśmy zwrócili uwagę, że właściwie Franciszek Karpiński komentuje to, co zostało zapisane w pięknym hymnie ewangelisty Jana na otwarcie jego świadectwa. Bóg się rodzi, moc truchleje. Pan niebiosów obnażony. Odsłonił się Bóg. Objawił się Bóg. Odsłonił się i obnażył tak bardzo, że potem Chrystus mówi, oddał się w ręce grzeszników i pokazał im takim, jakim jest. Nie zgłębimy istoty Boga, tak jak nie jesteśmy w stanie zgłębić istoty każdej i każdego z nas.
Ale to, co najważniejsze, to, co istotne, by wrócić do Boga, by być z Bogiem i by przede wszystkim odkryć to, o czym czytamy dzisiaj w liście do Tytusa, że Bóg nie ze względu na naszą doskonałość, naszą ludzką, która jest ułomna, czyli nie jest doskonałością, przyszedł do nas. Nie powstrzymało go również to, że człowiek może nim wzgardzić, może go nie przyjąć. Choć wiedział, że może spotkać się z odrzuceniem, nie wycofał się. Choć wiedział, że oddanie się w ręce grzeszników może oznaczać dla niego, no właśnie, to, co się stało. Pojmanie, zdradę, upokorzenie. Niesprawiedliwy osąd, umęczenie i wreszcie śmierć. Nie cofnął się. Pan Niebiosów obnażył siebie, objawił siebie takim, jakim jest. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. On, który jest poza czasem, ponad czasem, On, przez który także czas powstał, samego siebie ograniczył, poddał czasowi, wstępując w ludzkim ciele na tę ziemię, by nas uratować, by nas ocalić. Cóż masz niebo nad ziemiany? Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało. Żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony? Bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało. Witać go przed bogaczami. A słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.
I choć przyszedł Bóg do całego świata, bliska nam jest także ta czwarta zwrotka, którą śpiewamy. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Umiłowani w Panu, kiedy spojrzycie na postać Chrystusa w Afryce, będzie przedstawiony jako czarny. Patrząc na Chrystusa w Europie, jest biały. Kiedy spojrzymy na Chrystusa przedstawianego w krajach Ameryki Południowej, Północnej, rdzenni mieszkańcy przedstawiają go jeszcze inaczej, jeżeli są chrześcijanami. W Azji pewnie trochę inaczej. Próbujemy nadać Chrystusowi naszą twarz. Twarz naszych wyobrażeń. Tymczasem Pismo Święte zachęca nas do tego, byśmy szukali Chrystusa takim, jakim On jest. On ma ludzką twarz. No właśnie. Słyszycie? Ma ludzką twarz. A to jest twarz czarnego, białego. To jest twarz człowieka o tylu kolorach skóry, ile jest ludzi na tym świecie. I powiem coś, co być może zaboli i wywoła spór i opór, ale powiem. To jest twarz Polaka, ale także twarz naszych sąsiadów, Czecha, Słowaka, Ukraińca, Białorusina, Rosjanina. To jest twarz naszych północnych sąsiadów. Wymieńcie ich w swojej świadomości. I to jest twarz także naszych zachodnich sąsiadów, także Niemców.
Słuchając Ewangelii Bożonarodzeniowej, powinniśmy na nowo uświadomić sobie, że Bóg nie wzgardził żadnym człowiekiem, żadnym narodem. Wszystkie ludy świata są Jego. To prawda, że my, ludzie, czasem zatracamy ludzką twarz. Mamy maskę człowieka, ale wewnętrznie przestajemy być ludźmi, stajemy się nieludzcy. I wtedy nawet najpiękniejsza maska nie ukryje tego, że przestajemy być ludźmi. I proszę, nie obrażajmy zwierząt. Nie mówmy, że człowiek jest zezwierzęcony. Nie obrażajmy Bożego stworzenia. Zatracamy w sobie ludzką godność. Nie szanujemy ludzkiej godności. Bóg, który stał się człowiekiem, stał się Synem Człowieczym. I to tytuł mesjański pisany wielkimi literami, Syn Człowieczy, pisany wielkimi literami. Ten tytuł mesjański przypomina nam, że w Chrystusie mamy wzór człowieczeństwa, do którego mamy dorastać. Zniżył się Bóg do nas, żeby nas podnieść, wywyższyć, żeby nas uczynić synami i córkami Boga, byśmy żyli i usługiwali sobie nawzajem i całemu stworzeniu, tak jak Bóg to czyni i daje nam przykład temu przez Syna swego, Jezusa Chrystusa. Chrzest święty, którym jesteśmy ochrzczeni, przypomina nam, że w śmierć Chrystusa zostaliśmy zanurzeni, by w wierze powstawać do nowego życia. To znaczy każdego dnia, także dzisiaj, stając do nowego dnia, mamy przed Bogiem powiedzieć: do Ciebie należę. A należąc do Ciebie, mam stawać w tym świecie nie przeciwko światu i przeciwko innym, ale mam stanąć tak, jak Ty stajesz w tym świecie. Dla świata, dla drugiego człowieka, by żyć i być rzecznikiem pokoju, zgody, pojednania i miłości. W najciemniejszą noc. Przytoczę znowu dzisiaj słowa mądrego rabina. Nie przeklinajmy ciemności, która jest, ale raczej zapalmy świecę w tym świecie, by zaświeciła. To znaczy, bądźmy świecą w tym świecie. Nawet gdybyśmy byli, mieli być sami, Świecącymi. To zaszczyt, to wyróżnienie, że wolno nam świecić w tym świecie. Jeśli zgasła nasza świeca, zgasła w nas wiara, nadzieja i miłość, prośmy Boga, by na nowo to światło zajaśniało, by zapalił w nas swoje światło. Siostry i bracia, długich świąt wam życzę. A wśród darów i prezentów, które otrzymujecie, proszę, byście nie zapominali o największym prezencie, jaki związany jest z, tym, z tymi świętami. A jest to, jest to dar Syna Bożego, Zbawiciela świata. Dzieci są pewnie w pokoju malucha, w sali malucha u góry, ale nie wszystkie dzieci, niektóre siedzą z nami. Bardzo wam dziękuję, że jesteście cierpliwi i uważni. Pewnie rozpakowywaliście prezenty. Marcin Luter powiedział kiedyś: Chrystus jest jak dar, jak prezent, który bierzemy, ale żeby odkryć Jego piękno, Jego wspaniałość, trzeba rozpakować ten prezent. Mam wrażenie, że czasem w Boże Narodzenie pakujemy tego Chrystusa we wszystkie możliwe opakuny, papiery, ozdoby. Wczoraj czytając z wnuczkiem książkę, była mowa między innymi o bombkach na choince, które są piękne, lśniące, ale w środku puste. To słuszne. Cieszmy się tym pięknem świąt, ale proszę, zadbajmy o to, by nie zapomnieć w czasie tych świąt i przez cały rok rozpakowywać i cieszyć się Chrystusem, który przychodzi, jest z nami, staje wśród nas, by nas cieszyć, rozradować. Pozdrawiamy tych, którzy są w szpitalu i łączą się z nami. Pozdrawiamy tych, którzy są w hospicjum i łączą się z nami. Pozdrawiamy tych, którzy pracują i będą oglądali to nabożeństwo w późniejszym czasie. Pozdrawiamy wszystkich, którzy z jakichś powodów nie mogą być z nami, ale wrócą do tego nabożeństwa. Życzymy Wam długich, radosnych, błogosławionych świąt. I pamiętajmy, że nie ma takiej nocy i nie ma takiej biedy, której by Chrystus z nami nie dźwigał.
I nie dawał nadludzką moc, by udźwignąć to, co czasem jest do nas dopuszczone. Życzymy pokoju całemu światu, wszystkim naszym sąsiadom. Życzymy Wam dobrze wszystkim. W imię Boże. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, niechaj strzeże serc i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen. Śpiewamy kolędę Bóg się rodzi.